Mamy napisać wzory półstrukturalne aminokwasów o podanych wzorach sumarycznych. Pierwszy ze wzorów to jest C3H7O2N. Żeby rozwiązać to zadanie, nie potrzeba wiele wiedzy. Na początek zastanówmy się, z czego złożony jest aminokwas. Aminokwas na pewno składa się z grupy karboksylowej, czyli COOH, oraz grupy aminowej, czyli NH2. Czyli na pewno te pierwiastki już nam odejdą. Czyli odejdzie nam jeden węgiel i zostaną dwa. Dwa tleny znikną tutaj i jeden wodór, czyli zostaje 6 wodorów. Następnie znikną dwa wodory, czyli zostają 4 wodory i zniknie jeden azot. Zacznijmy od grupy aminowej, czyli będzie H2N. Nie piszę NH2, bo wzór strukturalny mamy tak napisany. Czyli H2N, bo czytamy od lewej do prawej. I następnie, jak mieliśmy na przykład kwas aminoetanowy, to było tam, to jest przykład, to nie jest to co tutaj. Mieliśmy tam C i H, tak? I następnie grupę karboksylową, czyli C, O, O, H. I tutaj będzie tak samo, czyli najpierw mamy to, czyli H2N, potem mamy CH2, no i teraz, czy mamy COH? No nie, bo na razie użyliśmy tylko jeden węgiel, wiemy, że drugi jest w grupie COH, więc potrzebujemy jeszcze jeden, czyli drugą taką grupę. I następnie grupa COH. I się chyba zgadza. Policzmy jeszcze. Mamy 2, 4, 6, 7 wodorów. Raz, 2, 3 węgle, 2 tleny i 1 azot. Czyli wszystko się nam pięknie zgadza. Czyli zawsze rozpiszcie sobie te grupy, które należą do aminokwasów, czyli grupę karboksylową oraz grupę aminową. Potem odejmijcie je i w rozrachubie zostanie wam ile będzie tych CH2. Dobra, przejdźmy sobie do przykładu B. No i już, mamy przykład B. Odejmujemy węgle, czyli w grupie karboksylowej jest 1, tutaj mamy 5, więc zostanie nam 4. Możemy podejrzewać, że będą 4 grupy CH2. Dlaczego mówię, że możemy podejrzewać, a nie jesteśmy pewni? Dlatego, że może być to aminokwas złożony. No jednakże wy jesteście w podstawówce, więc raczej takich przykładów, raczej na pewno takich przykładów wam nie dadzą. Ale może się tak zdarzyć, bo jak przypominam, przy wzorze aminokwasu była tam wiadomo grupa aminowa, teraz tutaj był węgiel, czyli ten główny, później H, teraz grupa karboksylowa, ale tutaj była ta R-ka. I tą R-ką może być wszystko.
To znaczy, nie musi to być wodór. W przykładzie A i tutaj będzie, czyli to jest to CH2, czyli to jest to. Ale tutaj może być dosłownie wszystko. Dlatego uczulam was na to, żeby zawsze na końcu sprawdzić, czy pierwiastki wam się zgadzają. Dobra, koniec zagmatwania w głowie, idziemy do rysowania. Czyli najpierw mamy grupę aminową, czyli H2N, następnie 4CH2, czyli CH2, CH2. Przypominam, że musimy to tak rozpisać, nie możemy tego zgrupować, ponieważ kazali nam wzór półstrukturalny, niegrupowy. No i na końcu COOH. No i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć węgli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 wodorów, zgadza się. Dwa tleny, zgadza się. I jeden azot. Wszystko się zgadza. Czyli to jest wzór półstrukturalny tego związku.